Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest środa trzydziestego drugiego tygodnia zwykłego. Dzisiaj obchodzimy wspomnienie świętego Leona Wielkiego Papieża. No i dzisiaj wracamy do siedemnastego rozdziału świętego Łukasza. Konkretnie dzisiaj rozważamy wiersze od jedenastu do dziewiętnastu. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: Idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: Czy nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy nie znalazł się nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Właśnie, tak, wiecie, kojarzy mi się trochę ta dzisiejsza Ewangelia z poczuciem winy, które zamyka nas w takiej głębokiej samotności i w głębokim poczuciu odrzucenia. Właśnie grozi nam takie coś, bo tych dziesięciu trędowatych, to trąd to był w Biblii zawsze znak czy symbol grzechu, sytuacji człowieka grzesznego, że to jest człowiek jakby umarły za życia, bo takie było prawodawstwo, takie były przepisy, że człowiek trędowaty był właściwie martwy za życia. Że warto zwrócić uwagę na taki szczegół w dzisiejszej Ewangelii, że ci trędowaci podnieśli głos, tak dosłownie mówi święty Łukasz, podnieśli głos z daleka, nie? Czyli oni wołali, krzyczeli, podnosili głos z daleka, z daleka, właśnie dlatego, że przepisy, prawo nie pozwalało w ogóle się zbliżać trędowatym do zdrowych, a jeśli by kto jednak zbliżył się do trędowatego, czy dotknął go, czy został przez niego dotknięty, no to wtedy prawo zrówno, zrówno, zrównywało go z trędowatym. Nieważne było, czy fizycznie zachorował, czy nie, wystarczyło sam kontakt z trędowatym, dlatego oni wołali z daleka. Zresztą jest taka scena, kiedy trędowaty odważył się przybiec do Jezusa.
i prosić o uzdrowienie. Jezus go dotknął i jak zaznacza ewangelista, odtąd już nie mógł wejść do miasta, prawda? Musiał przebywać na pustkowiu. No właśnie, dokładnie to jest skutek tego przepisu, prawda? Że kto dotknął trędowatego, kto miał kontakt z trędowatym, to sam był traktowany jak trędowaty. No i to był człowiek, który właściwie za życia nie, nie żył, no bo właśnie był totalnie wyłączony ze społeczności, było totalne tabu, przepaść nie do przekroczenia między chorymi a zdrowymi. No i koniec. Co prawda prawodawstwo też przewidywało, że gdyby ktoś no, jakimś cudem został uzdrowiony, no bo teraz jest pytanie, jak on może być uzdrowiony, skoro nie może przyjść do zdrowego. Nie, nie może przyjść do lekarza, bo lekarz jest zdrowy. Jeżeli do, zajmie się lekarz trędowatym, no to sam stanie się trędowaty, sam zostanie uznany za trędowatego i wypędzony. No ale dobra, prawo przewidywało, że jeżeli mimo wszystko taki trędowaty jednak ozdrowieje jakimś cudem, no to właśnie zanim wróci do relacji z tak zwanymi żywymi, czyli ze zdrowymi, no to to uzdrowienie musi być potwierdzone przez kapłana, musi kapłan to obejrzeć, tego trędowatego i złożyć specjalną ofiarę. To dość taka wymyślna ofiara, bo tam trzeba było kawałki drewna, dwa ptaki, naczynie z wodą, trzeba było ptaka zabić nad wodą, przy ptaka związanego nićmi karmazynowymi trzeba było zabić nad wodą, tak żeby jego krew wypłynęła do wody, zmieszała się z wodą. To wszystko właśnie przywodzi na myśl to, co się stało na Golgocie i tą krew i wodę, drewno, na którym zawisł Jezus, krew i wodę, która wypłynęła z jego serca. Jezus, prawda, rozciągnięty na krzyżu, jak tak w locie, żeby wznieść nas ku Ojcu, że tyle właśnie to kosztuje nasze oczyszczenie. Tyle to kosztuje. No i zobaczcie, że, <clears throat> że my rzeczywiście, kiedy do głosu dochodzą nasze nieporadności, bezradności, bezsilności, kiedy do głosu dochodzi, staje przed moimi oczami tak bardzo jasno, że popełniłem jakieś błędy, że nie dałem rady, nie poradziłem sobie, że poszedłem w złym kierunku, prawda, to, że coś ze mną jest nie tak, że mam swoje ograniczenia, że nie jestem doskonały. Po pierwsze, to my walczymy ze wszystkich sił, żeby nie dopuścić do siebie tej świadomości. Po pierwsze, zrobimy wszystko, zrobimy absolutnie wszystko, żeby w ogóle w tamtą stronę nie, nie spojrzeć, żeby w ogóle do mnie nie dotarło, że coś jest nie tak, że ja, że ja mam swoje ograniczenia, że mam swoje słabości, że coś zrobiłem nie tak, że gdzieś pobłądziłem, że popełniłem jakiś błąd. Po pierwsze, to zrobimy wszystko, jesteśmy gotowi zabić drugiego człowieka i właśnie to spotkało Jezusa.
Kiedy w relacji z drugim człowiekiem, no, ten człowiek staje się przyczyną wydobycia na jaw no, jakiejś mojej nieporadności, bezradności, bezsilności, jakiegoś mojego błędu czy zapędzenia się w niewłaściwym kierunku. A dlaczego zrobimy wszystko, żeby to nie, nie dopuścić do siebie tej świadomości, bo my sobie po prostu z tym nie radzimy. To budzi w nas dramatyczne poczucie winy. Właśnie to jest stan, w którym skończył Adam ostatecznie. <clears throat> I to jest dokładnie to, co jest celem działania złego ducha, prawda? Celem działania złego ducha nie jest grzech. Grzech jest dla niego środkiem, narzędziem do tego, żeby właśnie zamknąć mnie w takim stanie, w jakim na końcu znalazł się Adam. Z, z całą bolesną świadomością tego, jak pobłądziłem, jak się dałem zwieść, prawda, jak no, pomyliłem się, jak wyszły na jaw wszystkie moje słabości, nieporadności, inne rzeczy, yy, prawda, z całą okrutną świadomością tego wszystkiego i w przekonaniu, że to już nie da się z tym nic zrobić yy, i żeby zamknąć mnie w takim dramatycznej nieakceptacji siebie, żalu do siebie. Zobaczcie, jak nam ciężko jest uwierzyć, na przykład ludzie się potrafią spo- spowiadać latami z tego samego grzechu, który lata temu popełnili tylko raz, nie potrafią uwierzyć, że, że Bóg im przebaczył, bo sobie nie potrafią przebaczyć, nie potrafią wytrzymać ze świadomością, że ja takie coś zrobiłem. A często przyczyną tego jest to, że ciągle doświadczam skutków jakiejś tam błędnej decyzji czy jakiegoś grzechu, który popełniłem kiedyś tam. No i ponieważ te skutki są marne, to nie potrafię znieść siebie. Nie? I tak naprawdę to właśnie człowiek po grzechu pierworodnym to nie potrafi znieść siebie, nie potrafi wytrzymać sam ze sobą. Nie potrafi wytrzymać sam ze sobą i tonie w ogromnym poczuciu odrzucenia, w ogromnym poczuciu samotności, bezradności, w jakimś takim poczuciu, że jestem zamknięty w nieprzekraczalnym więzieniu. No bo tak, ja nie chcę mieć nic wspólnego ze sobą, no to Bóg tym bardziej na pewno nie chce mieć nic wspólnego ze mną. I właśnie to jest cały dramat, że grzech zamyka nas w skupieniu się na sobie, że my nawet nie dostrzegamy. Wiecie, mnie to zawsze uderza w Księdze Rodzaju, że Adam jest przekonany o swojej nagości, o swojej, o, o, o takiej jakby bezwyjściowości sytuacji, w której się znalazł, że już nie może mieć nic wspólnego z Bogiem, a nie dostrzega tego, że Bóg z nim rozmawia. W ogóle nie dostrzega, właśnie to jest dramat, nie? Dramat sytuacji człowieka po grzechu. No i my zrobimy wszystko, żeby nie dopuścić do siebie tej świadomości, tego wszystkiego, o czym mówię, no bo my nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. To jest właśnie dlatego trędowaty, sytuacja człowieka trędowatego w czasach Jezusa to jest bardzo dobry obraz tego, W jakiej sytuacji znalazł się człowiek po grzechu pierworodnym? W jakimś nieprzekraczalnym więzieniu, więzieniu własnej słabości, nieporadności, w nieprzekraczalnym więzieniu własnego błędu i jego skutków, w nieprzekraczalnym więzieniu poczucia winy, prawda? Nieakceptacji siebie, jakiegoś takiego poczucia, że ze mną to się nie da wytrzymać, że mnie takiego to się nie da kochać, prawda? I ja, prawda, będę no, no różne rzeczy robił, żeby przed samym sobą to w ogóle ukryć, żeby nie dopuścić do siebie tej świadomości, albo, albo właśnie będę się wyniszczał w jakiejś działalności na rzecz innych, bo to jest ciekawe, że czasami to ma pozory, pozory wielkiego altruizmu, ale trzeba się głęboko przyjrzeć, czy to przypadkiem nie jest tak, coś w rodzaju takiego narkotyku, żeby tylko nie zwrócić uwagi na siebie, żeby tylko nie, nie zobaczyć tego wszystkiego, z czym ja sobie tak naprawdę nie umiem poradzić. Ucieczka. Trzeba bardzo głęboko się przyglądać, bo my właśnie chorzy na grzech pierworodny to mamy straszne mechanizmy ucieczkowe, byle tylko właśnie nie zmierzyć się z sobą samym. A Bóg będzie uparcie doprowadzał nas właśnie do takiej sytuacji, żeby się zmierzyć ze sobą samym. Zmierzyć, bo On dokładnie po to przyszedł, Jezus dokładnie po to przyszedł, żeby mnie wyprowadzić z więzienia siebie samego. Tylko żeby to zrobić, to On właśnie potrzebuje Jezus jakby aktu mojej wolności. Nie, nie jakby, tylko dokładnie aktu mojej wolności. Jezus nic nie zrobi wbrew mnie, wbrew mojej wolności. Nigdy mnie do niczego nie zmusi. Nigdy mnie do niczego nie zmusi. Wiecie, dzisiaj mój kolega przypomniał mi, ja co prawda, no zresztą w ogóle to trzeba tak traktować z dystansem, takie różne objawienia prywatne czy wizje mistyczne, zresztą sami mistycy z wielkim dystansem własne wizje traktowali, że to chyba, jeśli dobrze pamiętam, to Waltoria ma taki opis, miała wizję takiej rozmowy Jezusa z Judaszem, prawda, że mówi Jezus do Judasza, że nie mogę cię uzdrowić tak jak innych, bo ty nie chcesz. Właśnie to jest ten cały dramat, nie? Dramat naszej wolności, że jeżeli ja nie chcę nic zmienić, to tak jak w tej dzisiejszej Ewangelii, tych dziewięciu trędowatych nie chcieli. Nie chcieli dokonać czegoś, co język grecki nazywa epistrefo, zwrócenia się, nie? Zawrócenia z drogi właśnie, z drogi judaizmu, z drogi prawa ku drodze łaski, ku, ku Chrystusowi, nie? Ku Chrystusowi. Tylko ten obcokrajowiec, obcoziemiec. Obcoziemiec. Właśnie, bo my... No i teraz jest kłopot, bo dopóki ja nie odważę się zmierzyć się ze sobą, nie? To nie uznam, że ja potrzebuję zbawienia, że ja potrzebuję pomocy. I to jest niestety droga, na której się zamknęli faryzeusze, uczeni w piśmie, uczeni w prawie, arcykapłani, właśnie wszystkich czasów, tak zwani porządni wszystkich czasów, prawda, że jestem tak porządny, że ja w zasadzie już zbawienia nie potrzebuję, bo już mam zbawienie. Nie? Inni tak, a ja nie.
Każdy, każdy, kto jest obciążony grzechem, kto się urodził jako obciążony grzechem pierworodnym, potrzebuje zbawienia i to potrzebuje tego zbawienia w każdej chwili. Właśnie, więc widzicie, no właśnie, więc Bóg nieuchronnie w Jezusie będzie próbował doprowadzić mnie do tego, żebym się zmierzył ze sobą, będzie prowokował takie różne sytuacje. Tak, tylko rzecz jest w tym, żebym z dzisiejszej Ewangelii się nauczył, co wtedy robić. Wołać wielkim głosem, podnosić głos, airo, wznosić głos, wznosić głos ku komu? Ku Jezusowi. Ku temu, który jest Zbawicielem, który rozpiął, jak ptak skrzydła, swoje ramiona rozpiął na krzyżu, na drewnie, tak. Przybił się gwoździami, już nawet nie nićmi karmazynowymi, tylko gwoździami pozwolił się przybić, pozwolił się przeorać włócznią, żeby z jego serca wypłynęła krew i woda, które są znakiem mojego oczyszczenia, mojego oczyszczenia, mojego oczyszczenia. Zwrócić się ku temu, całą, ku niemu, ku Jezusowi właśnie, dać się przekonać temu rozciągniętemu, rozciągniętemu na krzyżu Synowi Boga, dać się przekonać, że Bóg naprawdę mnie szuka. Naprawdę chce mojego uzdrowienia, naprawdę chce mojego zbawienia. Nie szuka po to, żeby się pastwić nade mną, wyciągać konsekwencje, ciosać mi kołki na głowie, wyśmiewać się ze mnie, potępiać i w ogóle, bo Bóg nie dał swego Syna na świat po to, żeby świat potępił, ale po to, żeby świat zbawił, bo tak Bóg umiłował świat, że własnego Syna wydał, aby świat został przez Niego zbawiony. Na czym polega zbawienie? Na czym, ja tak jak czytam dzisiejszą Ewangelię, gdy szli, zostali oczyszczeni. I twoja wiara cię uzdrowiła, twoja wiara, nie? Właśnie wiara w co? Wiara w to, co zabrakło Adamowi. Że skoro ja życie, żyję, skoro ja mogę wykonywać drogę mego życia, poreomai, to pada w dzisiejszej Ewangelii jak refren. To za każdym razem, kiedy jest mowa o tym, żeby szli, to jest poreomai. Poros, droga, nie? <laughs> Wykonywanie drogi. Jeżeli ja wykonuję drogę mego życia, budzę się dziś rano i wykonuję drogę dzisiejszego dnia, to znaczy, że w oczach Boga jestem wart tego dnia, jestem wart życia, jestem wart tego, żeby dać mi siły, wart tego, żebym był człowiekiem, wart tego, żebym był Jego dzieckiem, wart tego, żebym był zaproszony do wspólnoty z Nim dzisiaj, właśnie dzisiaj. Jeśli ja dzisiaj doświadczam życia, to doświadczam miłości Boga, doświadczam Jego zaproszenia, doświadczam Jego łaski, Jego troskliwości, Jego miłości we wszystkim, we wszystkim. Tylko dopóki jestem skupiony tylko i wyłącznie na sobie, tylko i wyłącznie na sobie, tylko i wyłącznie na ulepszaniu swoich wad, słabości, bezradności, to nic do mnie nie dotrze, bo jestem skupiony na sobie. A co prawda, no, no jest ten świat wokół mnie, no jest, świeci słońce, rosną drzewa, no tak, niby żyję, niby się obudziłem, nie? Ale jestem tak skupiony na sobie, że nie widzę, nie widzę.
Ja albo jestem skupiony na sobie w jakimś zachwycie, jaki to jestem świetny, albo jestem skupiony na sobie w rozpaczy, jak to jest ze mną źle. Ale ciągle jestem skupiony na sobie i dlatego nie widzę miłości. Właśnie to jest straszny kres, dramatyczny kres choroby egoizmu, skupienia się na sobie, że do mnie w ogóle nie dociera. Nie dociera do mnie to, co ktoś próbuje mi powiedzieć, co mi próbuje pokazać. Nie dociera do mnie, że ktoś mnie kocha, że ktoś jest szczęśliwy z mojego istnienia, ktoś się cieszy moim istnieniem. Nie dociera do mnie to, że ktoś się o mnie troszczy, prawda? Nie dociera do mnie to, że ktoś może przeze mnie cierpi. Nie dociera to, że ktoś mnie kocha. W ogóle nic do mnie nie dociera, jestem zajęty tylko sobą. Straszliwa ślepota i to okazuje się, że żeby przełamać tą ślepotę, to właśnie trzeba ofiary na krzyżu. Trzeba wołania Chrystusa z krzyża. My podnosimy głos do Niego, On odpowiada wołaniem do krzyża, nie? Zawołał donośnym głosem i oddał ducha, nie? Żeby, żeby duch wreszcie nam otworzył oczy, doprowadził nas do całej prawdy, wszystko nam przypomniał. Żebym ja zrozumiał, dlaczego ja w ogóle dzisiaj żyję. Ja. Tak, może wydaje mi się, że jestem trędowaty, że jestem grzesznikiem, że popełniłem mnóstwo błędów w życiu. Tak, że nie jeden raz doszły do głosu moje słabości, moje ograniczenia, moje bezradności. To, to wszystko pewnie jest prawda, ale fundamentalną prawdą jest to, że Bóg dzisiaj mnie uważa za wartego tego, żebym się obudził i żebym mógł dzisiaj wykonać drogę dzisiejszego dnia. Jestem w oczach Boga wart życia i to życia jako człowiek, jako Jego dziecko umiłowane, jako ten, o kogo chce się troszczyć i, i On chce, żebym ja rozumiał, patrzył na świat wokół siebie i we wszystkim widział tą Jego troskę, a po pierwsze w moim własnym istnieniu widział Jego troskę. To jest to, co z zachwytem mówi święty Jan. Życie objawiło się, mówi święty Jan. Myśmy je widzieli, dotykali rękami. Mówi o Chrystusie, te, o tym, który jest życiem, drogą, prawdą, życiem jest, nie? Jeżeli ja żyję, to znaczy, że teraz ze mną jest Chrystus, że On się mnie nie brzydzi, chce ze mną być, jest, prawda? A jest, bo miłuje, chce razem ze mną przeżyć ten dzień, razem ze mną przejść przez ten dzień. Chodzi o to, żebym wreszcie upadł na kolana twarzą do ziemi i oddał chwałę Bogu, przestał żyć wpatrzony w siebie, tylko wreszcie oddał chwałę Bogu, właśnie temu, któremu to zawdzięczam, że w ogóle jestem, że w ogóle żyję, że się obudziłem, że dysponuję wszystkim, co mnie otacza. Że wreszcie moje życie przestało być skupione tylko i wyłącznie na sobie, ale żebym wreszcie oddał chwałę Bogu, a w tym jest chwała Boga, w tym jest najwyższa chwała Boga, że On potrafi mnie kochać jako trędowatego.
Że On potrafi mnie kochać ze wszystkimi moimi ograniczeniami, bezradnościami, potrafi mnie kochać z błędami, które popełniłem, z różnymi rzeczami, które mnie spotkały, ze ślepymi uliczkami, w które wszedłem. Ze wszystkim, z tym wszystkim, czego ja kochać sobie nie potrafię, On kochać potrafi. I to jest Jego chwała. I dlatego święty Paweł z zachwytem mówi, że najbardziej będę się chlubił z moich słabości, z moich niedomagań, prawda? Bo tu jaśnieje chwała Chrystusa, Chrystusa, który właśnie takiego mnie umiłował. I wreszcie tym się trzeba zająć. Tam gdzieś ktoś mnie zapytywał, no co robić, jak w ciągu dnia ktoś tam mi nadepnie na odcisk i zrani mnie czy coś. Podnosić głos do Chrystusa, wracać do skupienia się na Chrystusie, który w tej chwili jest ze mną. Zobaczcie, ja się mogę skupić na tym, że ze mną w tej chwili jest człowiek, którego nie lubię, a równie dobrze mogę się skupić na tym, że w tej chwili ze mną jest Chrystus, który mnie miłuje. Właśnie o to chodzi, żeby odkryć, że to ja decyduję, w którą stronę skieruję w tej chwili uwagę. Czy ja będę zajęty pielęgnowaniem w sobie żalu, pretensji, bólu i w ogóle, bo ktoś spojrzał na mnie nie tak, czy powiedział nie tak, czy zachował się nie tak? Czy ja zajmę się na nowo właśnie padaniem na twarz przed Chrystusem, prawda? Że jednak w tej chwili żyję, jednak w tej chwili jesteś ze mną, Chryste. I nie odszedłeś ode mnie nawet wtedy, kiedy mnie spotykają trudne rzeczy, nawet wtedy, mnie, właśnie wtedy szczególnie byłeś ze mną. I ja te trudne rzeczy jestem w stanie przeżyć, przetrwać, przejść przez nie, tylko dlatego, że Ty idziesz ze mną. To jest właśnie chwała Boga. Tak jak mówił święty Ireneusz, chwałą Boga żyjący człowiek. Właśnie Jezus nam otwiera oczy na to, czym, a właściwie trzeba by powiedzieć, kim jest nasze życie. Że to On jest naszym życiem, On jest naszym życiem dosłownie. Dosłownie. Ja żyję dlatego, że On jest ze mną w tej chwili, ten, który mnie miłuje. Ja mogę zwracać uwagę na siebie, mogę, prawda, pielęgnować sobie bez przerwy, kto jaki jest, kto co zrobił, a ten taki, a tamten owaki, a mogę wracać uparcie właśnie tu. Życie było światłością ludzi, mówi święty Jan. Życie było światłością, to, że żyję. To było światłością ludzi, to, że jestem. Bo jeśli ja jestem, to znaczy, że jestem jest ze mną. Że jestem jest ze mną, jestem uważa, że ten, który ma na imię jestem, w tej chwili uważa, że warto się ze mną dzielić życiem. W tej chwili on uważa, że warto się ze mną dzielić życiem. Tylko to, co nam odbiera radość, to, co zabiera, zamyka nas w poczuciu nieakceptacji siebie, jakoś to, co zamyka nas w trudnościach, żeby znieść siebie, czy drugiego człowieka, czy znieść życie, czy znieść, prawda, sytuację taką czy inną, to skupienie się na sobie. I to jest właśnie to, wreszcie dokonać tego, co język grecki nazywa epistrefą. To jest jakby zwrócenie się, odwrócenie kierunku patrzenia. Odwrócenie kierunku patrzenia.
Właśnie, twoja wiara cię uzdrowiła. Wiara. Dlaczego ja się w ogóle dzisiaj obudziłem? Dlaczego ja w ogóle w tej chwili żyję? To jest właśnie wiara, moje przekonanie. Obudziłem się i żyję tylko dlatego, że Jezus jest Emanuelem, że jest Bogiem z nami, że jest Bogiem ze mną. Jezus robi wszystko, żeby nam o tym przypomnieć. Trwa w Najświętszym Sakramencie. Daje nam się w Eucharystii. Wyraźnie nam mówi o przebaczeniu w sakramencie pokuty, że do, do mnie wreszcie dotarło, dlaczego ja w ogóle żyję. Tylko widzicie, jest takie niebezpieczeństwo, bo tak, jeszcze taki ruch widzę w dzisiejszej Ewangelii, jeszcze tak dla porządku powiem jeden wątek taki szybki i zaraz kończę. <laughs> Mianowicie, że doświadczenie wspólnej biedy jakoś tych ludzi zjednoczyło. Ogólnie to Żydzi i Samarytanie się nienawidzili dogłębnie. No ale jest ich dziesięciu, w tym jest jeden Samarytanin. Nagle okazuje się, że doświadczenie, że jesteśmy tak samo chorzy, tak samo wykluczeni, nagle zniwelowało różnice narodowościowe między nimi, wzniosło ich ponad jakieś tam anse i inne rzeczy i nienawiść. No, no nie mamy wyjścia. Albo się trzymamy razem, albo wszyscy zginiemy, bo, bo nie mamy na kogo liczyć, tylko na siebie. Zobaczcie, że trudne sytuacje potrafią nas trochę zbliżać do siebie i do Boga. Wtedy potrafimy wołać do Boga i tak dalej. Natomiast co się dzieje potem? Jak już jest dobrze, nie, to oni o, większość z nich o wszystkim zapomina. I to, i to czasami z nami tak jest, znaczy bardzo często tak jest, że jak stanę oko w oko ze sobą, dojdzie do konfrontacji mnie z samym sobą, to jest mi strasznie ciężko i w ogóle i szukam wtedy ludzi, i szukam wtedy Boga, nie, żeby znaleźć odpowiedź na to, że jest ze mną tak ciężko, że ja tak trudno jest mi znieść samego siebie, trudno jest mi znieść moje istnienie, moje życie, moje problemy, inne rzeczy. Szukam, szukam kogoś, kto byłby ze mną w tym wszystkim solidarny, kto by się użalił, pożałował i w ogóle. No oczywiście jest jeszcze jedna skrajność, że zamykam się w totalnej samotności, tak. No ale bardzo często właśnie szukam. Szukam kogoś, kto by mi współczuł, użalił się, poklepał po ramieniu, a może nawet rozwiązał problem. Wtedy łatwo wołać do Boga i tak dalej. Tylko że dzisiejsza Ewangelia nas przestrzega właśnie przed takim ruchem, że jak już wszystko będzie dobrze, to nam bardzo łatwo zapomnieć o drugim człowieku, który okazał nam solidarność wtedy, kiedy było źle, o Bogu, który odpowiedział na moje wołanie, do którego, bo już jest dobrze, już sobie radzę, nie? Bo to trzeba zrozumieć, trzeba zrozumieć taką rzecz, że moje poranienia, moje braki, moje upadki, moje błędy, moje słabości, one wcale nie zniknęły. One po prostu, kiedy ja zbliżyłem się do Jezusa, to one zostały, że tak powiem brzydko, uzupełnione Jezusem. I one będą uzupełnione Jezusem na miarę mojego trwania przy Jezusie. Na miarę mojego trwania przy Jezusie. Natomiast jeżeli ja się dam zwieść i uznam, że o Jezus mi tu już pozałatwiał sprawy, pozałatwiał wszystko, no to prawda, już sobie poradzę, to za chwilę na nowo wszystkie moje braki, wszystkie moje rany, wszystkie moje biedy się ujawnią, bo jak tylko się oddalę od Jezusa, to to wszystko wylezie na nowo na wierzch. To trochę tak jak sitko jest pełne wody, dopóki jest w tej wodzie zanurzone. Jak wyciągniesz z wody, od razu się ujawni, ile ma, gór, ma dziur. I to jest z nami tak właśnie. Grzech nas podziurawił jak sita i te dziury tracą na znaczeniu na tyle, na ile żyjemy blisko Jezusa, skupieni na Nim, zapatrzeni w Niego, zanurzeni w Nim, prawda? Natomiast jak tylko się trochę damy od Niego oderwać, oddalić, odwrócić uwagę od Niego, to zaraz te dziury się ujawniają, prawda? I to jest właśnie niechybny znak, że oderwałem się od Jezusa, dałem odwrócić uwagę od Niego, bo znowu jest mi trudno wytrzymać ze sobą i ze swoim życiem. Wiara uzdrawia. Wiara w to, że On jest ze mną. Wiara w to, kim jest moje życie. Dlaczego ja w tej chwili żyję? Dlaczego mnie to wszystko dookoła otacza? Dlaczego w ogóle cokolwiek mam, czymkolwiek dysponuję? Dlaczego mogę kroczyć przez ten dzień? Wiara w to, dlaczego w ogóle tak się dzieje, że ja jestem. Wiara uzdrawia i pozwala znaleźć siłę w sobie, siłę świętego Piotra, żeby jednak przyjść do Jezusa i spojrzeć Jemu w oczy. Właśnie oderwać wzrok od siebie, spojrzeć Jemu w oczy. Warto prosić Matkę Bożą w chwilach ciemności, w chwilach, kiedy człowiekowi się wydaje, że wszystko skończone, że już w ogóle ze mną koniec. Prosić Matkę Najświętszą, żeby pomogła mi puścić samego siebie i z powrotem skupić się na Jezusie, na Jego obecności, na Jego miłości. Skupić się z powrotem na prawdzie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.